Witam wszystkich, ja jestem Mutu. Dzisiaj przetestujemy sobie pizzę Donatello z kurczakiem. Jest to mój ulubiony smak z tych właśnie pizz Donatello. Ona teraz na promocji w Biedronce kosztuje 6 zł, a więc opłaca się. I tutaj standardowo, tak jak już Wam kiedyś czytałem, wypiekana w piecu kamiennym, ciasto pełnoziarniste. No i tutaj mamy rozgrzać piekarni do 220 stopni i wyjąć pizzę z opakowania, umieścić na środkowym ruszcie piekarnika i piec przez 5-8 minut. Standardowo. Wygląda tak. Z tyłu tak, cieniutka. No i dobra, zobaczymy. Nasza pizza z kurczakiem jest już gotowa. Wygląda tak. Jak widzimy, jest dość duża, na cały talerz zajmuje, także to na pewno na plus. Drugi plus to, że jest tutaj dosyć dużo mięsa. Tutaj widzimy te kawałki kurczaka na niej. Kawałki kurczaka tutaj. Dobrze, i spróbuję teraz tego kurczaka. Spróbuję. No, fajnie smakuje, takie miękkie mięsko. Białe. I teraz sobie zobaczymy jeszcze od spodu. Tak się fajnie wypiekła. Cieniutkie ciasto widzimy. I co tutaj jeszcze mamy? Jakieś te przyprawy, dość dużo przypraw tutaj jeszcze widać. Tak dosyć mocno posypana. Do tego ser. Ser tutaj widać. Kawałki papryki tutaj jeszcze widzę. I od spodu jest chyba ten sos pomidorowy. Nie wiem, co to jest. Czy to jest, ale nie wiem, co to jest. No i dobra, i próbujemy. To jednak z moich ulubionych wam powiem. Powiem wam, fajnie mięciutka. Ten ser i ten kurczak rozpływają się w ustach. No dobra, naprawdę dobra. Najlepsza ta pizza z tych wszystkich Donatello, co macie w Biedronce, to jest ta najlepsza. Mi ta osobiście najbardziej smakuje. Także ją oceniam najwyżej.
Naprawdę, dużo kawałków kurczaka, do tego ser, mięciutka, dość duża. No i przede wszystkim dobra cena, teraz kosztuje 6 zł. Także naprawdę polecam. Możecie napisać w komentarzu, czy wy ją jedliście, czy wam smakowała. Ja tą pizzę oceniam.